Witam wszystkich, z tej strony Rybka. Dzisiaj musiałem jeszcze raz filmik nagrać. Wiem, że was już zanudzam, ale właśnie przyszła mi paczka od grubej ryby Lublin, od Olka. Przysłał mi paczkę, zaraz wam pokażę. Ale przed tym chciałem właśnie powiedzieć jeszcze do kolegi Rafała, klub miłośnika Mieczyka Hellera. Rafałku, rybki w najlepszej kondycji, dobrze się czują. Tutaj wam szybko pokażę tę samicę, bo płynęła, o. Tu wam pokazuję. Ona jest kotna. W dobrej kondycji jest. I tu jest fajna samiczka też. Tylko muszę ją zobaczyć, gdzie ona... O, tu pływa. O, czekajcie, bo tu z statywem. O, ta. U góry. O, tutaj jest, tutaj, o. Gdzie ona jest? O, widzicie? Fajna, fajnie się zachowuje, też kotna. Dobra, ale przejdziemy do rzeczy. Rybki zdrowe, wszystko jest w najlepszym porządku. Rafał. Także rybki u mnie nie mają źle. Córka się też cieszy. Ale właśnie przejdziemy do rzeczy. Ja wybrałem po prostu kilka kanałów zdrapkowych i akwarystycznych. No to za chwilę powiem. Tak, pani Nula ze Szczecina. Jeszcze raz pani dostanie zdrapki. Pani Marta K. też dostanie zdrapki. Odezwę się. I dostanie zdrapki Ania Drapie. Te kanały zdrapkowe oczywiście dostaną zdrapki ode mnie. Już wiem, jakie zdrapki wysyłać, bo nigdy się tym nie zajmowałem, ale wiem, jakie mniej więcej zdrapki wysyłać, a dodatkowo dostaną właśnie od tej pani Ania Drapie bodajże. Tam słyszałem dzieciaki, coś ode mnie słodkiego dla dzieciaków.
I dla właśnie, tu wam właśnie pokażę, co Gruba Lublin Olek mi przysłał. Także już wam pokazuję. Zaraz najpierw wam powiem, co mi przysłał, a później wam pokażę. Przysłał mi plankton czerwony, plankton zielony, cyklop, artemię, takie pokarmy mrożone i przysłał mi Vitalis, to jest w płatkach, coś takiego, już wam pokazuję, dla ryb żyworódnych spirulina z witaminami. Tak to wygląda, słuchajcie. Także dzięki, Olek. Ryby będą co jeść. No już wam pokazuję. Oczywiście, tylko muszę iść do lodówki. Zaczekajcie chwileczkę.
Co robisz? Co robisz, dziadek? W kuchni? Idź tu.
Już idę, ale cicho bądź, Amelciu, bo dziadek musi pokazać pokarm.
Co to jest? Co to jest? Dziadek? Nie, lody? Nie jest.
No już przyniosłem, szybko wam pokażę. To są takie płaty.
To zimne?
To są właśnie takie płaty mrożonego pokarmu, widzicie?
Jakie to zimne, dziadek.
O.
To też jest zielony, widzę.
Tak, tu jest zielony. Jestem z wnuczką.
A tu pomarańczowy.
Nikogo w domu nie ma.
Tu pomarańczowy.
Jeszcze z córką.
Pomarańczowy to jest.
No tak na szybko pokazuję.
O, jakie czarne. Jeszcze to czarne.
Także Rafał, rybki mają co jeść.
Ale to zimne, dziadek, to zimne jest.
Solowiec
To są lody?
i solowiec.
To są lody? I to są lody? Czy nie są?
Także proszę chwileczkę zaczekać. Odłożę, bo to może mi roztopnieć.
Mhm. Żeby tutaj to do lodówki.
Dziadek, a czemu tak lubisz? Lub tak, bo tak mnie nie wygodnie.
Przepraszam Was bardzo, ale tu właśnie wnuczka, jak poszłem odnieść do lodówki, to mi rządziła. Jak słyszycie papugę, papugę nagram innym razem, ale ten filmik należało nagrać. No i tutaj jest właśnie filterek nowiutki dla akwarysty. Dodatkowo dorzucę mu taką skałkę. Tak jak mówiłem, że będę pomagał, to będę pomagał. Filterek nówka. Mam go w 120. Śmiga super. To jest 600 litrów na godzinę. Do 100 litrów, do 120 litrów jak najbardziej się nadaje. Po prostu wybiorę jednego akwarystę, odezwę się do niego i to prześlę. Także, tak jak obiecałem, słowa dotrzymuję. I te kanały zdrapkowe też dostaną. Te, co wymieniłem. Także wszyscy będziecie zadowoleni, jak to się mówi. I oczywiście nie dla żadnych tam subów, nie myślcie sobie, że ja to daję, ale po prostu daję to od siebie, bo tak jak mówiłem, kiedyś mi też akwaryści pomagali i daję to od siebie. I jeszcze mam dodania. Nie lubię, żeby mi to stało. To już Wam pokazuję, kochani. Ale ja naprawdę muszę wybrać. Fluwal. Taśmą go obkleiłem, pudełko 406. Też go mam do oddania dla Was. Dla akwarystów oczywiście. Także ja słowa dotrzymuję i wybiorę dwóch akwarystów i wyślę to. Wyślę to, tylko proszę, jak dojdzie paczki, jak wybiorę, proszę nagrać filmik, ponieważ chciałbym, żeby widzieli, że słowa dotrzymuję inni akwaryści. A teraz Wam pokażę z bliska rybki.
A to za chwilę, słuchajcie, dzisiaj właśnie przyszła ta paczka. Teraz żony w domu nie ma. Pojechała tam sprawy załatwiać. Ale już powiedziała, żebym sobie lodówkę kupował, bo jedną szufladę jej zabrałem, <laughs> a trzy szuflady jej powinny wystarczyć. Także sobie teraz mogę tak powiedzieć, bo jej nie ma, bo jakby była to o. Ale tak żartem. Dobra, pokazuję wam rybki.
Może wyrzucić.
A tu wam chcę właśnie ze statywu wyjąłem telefon i chcę wam pokazać tą samiczkę. Piękna jest, olbrzym. Od Rafała Kisło. Inne rybki tu też są. Chcę wam tutaj pokazać. O, tu są piękne zielone. Gdzie ona jest? Miecze. Patrzcie. Piękne zielone miecze. Też mi przysłał. O, tu następny. I dużo rybek mi przysłał. Ale wczoraj były w workach, to także... A to jest właśnie od Roberta Włodarczyka, też duża samica. No to resztę moje są tutaj. No i ta jest piękna, o. Fikuśna. Ganiają ją zielone samce, jak nie wiem. Także to tak wszystko wygląda, słuchajcie. No i niedługo wam pokażę elki. I kolega na komentarzu mi pisał, czy mam weloniaste. To także, kolego, pamiętam o tobie. Przypominaj się, podrosną, wyślę. Bez żadnego problemu. Jest pięknota. Jest pięknota. No i następnym razem już nagram, jak papuszka jest prawie już oswojona. Oczywiście te ryby już dostają większe akwarium. Już za parę dni, za dni parę będziemy robić. Dobra. Dzięki, Gruba Ryba Lublin. Jeszcze raz dzięki, Rafał, Klub Miłośnika Mieczyka Hellera. Wszystko jest jak w najlepszym porządku. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i tak jak obiecałem, Ze szczerego serca będę pomagał akwarystom. I oczywiście innym tak samo. Cześć, z tej strony Rybka.